Manko siemanko, witam was rolnicy w kolejnym odcinku z serii Od chłopaka do kozaka. W tym odcinku, odcinku będziemy yy, kupować, najpierw kupować od sąsiada, jeśli wszystko się powiedzie, yy, te świnie, będziemy je przewozić do siebie, bo tak, pierwszy zakup w tej serii. Tu od sąsiada, poza nagrywkami, trochę soi na początek im ogarn- ogarnąłem. Jakieś zboże. Co? Bierzemy się do pracy. Rozglądamy się, bo nie wiadomo jak to bywa. Ten P G R to niesamowity jest. P G R, no już przejęty przez prywaciarza. Niestety. Ciekawe jak tam Gienek. Ale chyba nic tu nie porabia na razie. Spokojnie, jak zwykle u niego. O. Jesteśmy u Mańka. Może trzydziestkę zgaszę, bo jeszcze na herbatę pewnie zaprosi. Dobra, ja z nim tu ogarnę, bo on nie chce się pokazywać. Twarzy nie chce pokazywać. Ja z nim ogarnę i zaraz się widzimy.
Smak osiemdziesiątych lat, czy pamiętasz styl, który modny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak.
Ogarnąłem z Mańkiem. E, dałem mu już pieniądze. E, robimy... O, tu świnie. Robimy trzy... Cztery kursy robimy. Trzy znaczy, przepraszam, po dwie. Czyli sześć będziemy mieli na początek. Wycofać.
No, załadowaliśmy z Mańkiem dwie świnki. Ty, można by było więcej je zmieścić, ale mam blisko, to tak nie chcę ich. One też trochę szoku mogą jakiegoś dostać. Dzisiaj będzie taki luźny odcinek bardziej. Bardziej taki zgadanie po prostu. Ostatnio Gienek sołtysem został w wsi. Coś nowego. Oj, te Ursusy ciężkiej serii to jest coś. Ile ja bym dał, żeby takiego mieć. Piękne one są. Trzydziestka ładnie chodzi. Teraz tu wycofać. Jakoś trzeba będzie. Mm, mamy. Przeniesione. Teraz już schodzić to lepiej schodzimy. Najgorzej to, żeby od Mańka je z chlewa wywalić. A tak to. Kurde, jak ta trzydziestka dymi. O. Dobra, tego kursu już wam nie będę pokazywał. O, tutaj sobie wjadę. Nie będę już wam tego pokazywać, bo będę was zanudzać po prostu. Ostatni kurs. Ostatni kurs. Ostatnie dwie świnie. Na razie mało, ale wiecie, pierwszy roczek.
Może kiedyś krowy będą? Kto wie. Będą raczej. Dzisiaj jeszcze może pojedziemy zaorać tutaj kawałeczek pod ziemniaki. I umyjemy pług. O! O, może zanim wjadę, to wam pokażę. Już pomału się zapełnia. Ładnie to już wygląda. Tego sorgo trochę mają. Tu jeszcze jakaś pszenica. Dobra, ja muszę się trochę pobawić. Odstawiamy przyczepę. Jedną sióweczkę. Na razie tutaj, bo nie mamy tam nic, co nie przeszkadza. Ale brudny ten pług. Niesamowicie. A tu jeszcze się robi trochę ziarno. Nieduży ten kawałek mi jest potrzebny. Chwila, moment i po sprawie.
Nalewaj drinki, powiem Marysi, skrętnie do tlenia. Palimy tiki, polą głośniki, pole Marysi jest do skruszenia.
Dobra, zaraz będziemy.
Mróz przywiały wiatry, rozbujało chaty, dziś wypiję.
Noc. Zszedł cały dzień. No, zostawię je tutaj. No i co, widzowie? Trzymajcie się. Do